Już jest paru mniej. No. Ho, ho, ho! Z okazji nadchodzących świąt mam dla Was prezent od Taiwan Guna. Nowa replika M cztery od S N T. Jeśli chcecie ją zgarnąć, wystarczy, że polubicie ten film i zostawicie dowolny komentarz. Do tego oczywiście subskrypcja na moim kanale i profilu Taiwan Guna. To samo tyczy się naszych Instagramów i to tyle. W opisie zostawię Wam linki, gdzie musicie zostawić obserwację, a wyniki znajdziecie w nadchodzącym wideo po świętach. Powodzonka! Teraz możemy przejść już do oglądania materiału, który przenosi nas do nowo powstałych okopów w Bornym Sulinowie. Tym razem Borne zamienia się w airsoftowy event, na którym sprawdzamy ogólną grywalność tego miejsca. Okopy, dymy, wybuchy. Szykujcie się na naprawdę solidny materiał.
Bawimy się częściowo na znanym nam wszystkim tankodromie i na terenie ośrodka. Na terenie ośrodka znajdują się okopy, one są w stanie jeszcze nieskończonym.
Gramy, gramy, gramy! O! O, ale tu jest grząsko. Ale wyjebali dzidę. <laughs> Już jest paru mniej.
Granat wypadł. Dobrze, to trzymaj go.
No dobra.
Trzymaj go sobie.
Ale siadło. <laughs> Uwaga. Bierzcie te okopy. Ziomek, pistola se weź. <laughs> Zgubił pistola.
Nie dopiero, nie wyciągnął teraz. Teraz jest moja ręka.
O kurde, szybko magii idą tu. Ej, sypią, uważaj. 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 Prawa!
Gdzie jest? Że nie wiem, jest to.
Przecież to siadło, kurwa. No to też siadło, no. <laughs> O.
Ja nie doleciałem. No co ty?
Nope. No chyba siadło tam. O. No. No bo dobiegli szybciej, musimy popchnąć okopy. Próbujemy. Uuu. Przede mną!
Kurwa. Czerwony! Dawaj, czekam na was! Czer- czerwony! Dawaj, pospiesz się! Idziesz? O!
Dobra, coś przyczułem.
Jak nasza lewa głęboko z tyłu? Lewą wyciąłeś? Okej, nasi z lewej.
A wiem.
Pusty, zmieniam. O!
Lekko super. Ledwo idzie wycelować.
Czerwoni! Dobra, chłopaki, wystrzelajcie, muszę wyładować magazyn.
Siadło, siadło tam. Hit! Dostał! Dostał! No i wychodzi na to, że to był dobry wybór. W okopach się przydało. Zasięg pięknie tu ciągnie. Elegancko. W pierwszej rundzie wypchali nas tu mocno, ale zobaczcie, gdzie był resp, także mieli bliziutko. Teraz my idziemy tu i odbijamy się na drugą. O, ho, ho, ho. O.
Kurwa, idź dalej!
Nie mogę. A. Dobra, drugi mniej. Skurczybyk.
No kurwa! Chłop dostał, jeszcze rzucił granat. Jestem! Dawaj do przodu! Czerwony!
Niebieski.
Run. Granat mi się odbił od pleców, rozumiecie to? <laughs> Hit. No, jesteśmy po drugiej rundzie. Trzeba przyznać, że było naprawdę intensywnie, fajnie. Szczególnie podobnie jak w pierwszej rundzie na początku, gdzie mi bardzo dobrze poszło. Popchnąłem do przodu. No niestety gdzieś tam dalej zabrakło mojej drużyny. Parę osób się pojawiło obok mnie, ale no nie byliśmy w stanie sami tego utrzymać i już dalej tylko się tak naprawdę broniliśmy, bo wypychali nas coraz bardziej, coraz bardziej. Nie wiem tak naprawdę, co się z tego nagrało, bo GoPro mi cały czas się wyłącza, zawiesza. Czas już chyba, czas już zdecydowanie zmienić tą starą dziewiątkę i przejść na najnowsze, które mam w domu, tylko do niego brakowało mi powerbanka cały czas, bo GoPro trzynaście po prostu potrzebuje więcej, większej mocy zasilania, także wracam do domu, zamawiam powerbanka i nowe odcinki możecie już oglądać z nową jakością. Mówiąc o nowościach, to zobaczcie, przyszła mi taka duża torba, mieszczą się w niej spokojnie dwie repliki, patrzcie. Tu D wziąłem jako zapas w razie W, z racji tego, że wyjazdowe, dalekie strzelanie. Mam tutaj też nowiutką kamizelkę od Wotago, super sprawa, bardzo wygodna. No i jeszcze taka torba, też eight Fields, mam w niej pozostałe wszystkie tutaj ciuchy na zmianę, jakieś inne bajery, buty tam wsadzam. E, ogólnie jak widać po tych <laughs> białych włosach, to mój kot uwielbia po prostu takie rzeczy, także no niestety, ale jemu też się bardzo spodobały. <laughs> Wszystkie itemki, z których dzisiaj korzystałem, jak zwykle znajdziecie w opisie pod filmem, także wchodźcie, klikajcie, sprawdzajcie. Pozdro.